Dzisiaj sobie zagramy w szybkie obby, ono jest mega szybkie. Dlatego zaczynamy. I to nie jest o niczym, to jest zwykłe obby, bo na tym filmiku bardziej chcę z wami pogadać, bo się szykuję do pewnej rzeczy, którą <laughs> właśnie będę opowiadała. Więc tak, na moim kanale <laughs> będzie, jak to nazwać, daily. Ale jak nie będzie odcinka, to znaczy, że wstawię shortsa. Ok? Bo jakby nie zawsze mam czas, jakby zrozumcie to. Też jestem słabą youtuberką, ale jeżeli mam robić takie lepsze odcinki, to będę wstawiała codziennie shortsy, to na pewno. A jeżeli zabraknie filmów, to napiszcie w komentarzach. No, ten filmik będzie krótki ogólnie. Jeszcze tutaj pracuję nad moim kanałem, więc to też możecie zrozumieć. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, a że można sobie kupić, a ja nie chcę. I napiszcie w komentarzach, czy podobają Wam się takie odcineczki. No bo tutaj na przykład takie odcinki bardziej króciutkie z rozmowami, ale to musicie już wy skomentować. A i napiszcie kilka pytanek do mnie w komentarzach, dlatego że niedługo będzie Q&A. Ale zobaczymy. Może jeszcze zrezygnuję. Dobra, tutaj nie wiem, o co chodzi. Mam chodzić po... No właśnie, mam nie chodzić po klockach. Nie? Ogólnie nie rozumiem trochę tej gierki, ale jest bardzo trudna. A ma mało stage. Nie wiem dokładnie ile, ale malutko. No. I chciałam jeszcze z wami porozmawiać o tym, kto ma wystąpić w następnym filmiku, czy mój brat, czy moja koleżanka, a może inny gość. Bo jeszcze jest Candy, który też będzie miał swój kanał, który się nazywa Candy i ma już mało subskrypcji, na razie jedną, więc wpadajcie na jego kanał Candy, C A N D Y. No, więc tak. Coś mi trudno idzie z tym. Nie skacze w ogóle mi. I cały czas przychodzą powiadomienia z Roblox. Więc hop, o. Tu się przyda mój patencior, jeżeli będzie działał. Pomarańczowy niby dobry.
Git. No, niebieski będzie dobry. Wiedział. No. Teraz kuleczki, które są proste. Są takie obby, których w ogóle nie trzeba w ogóle <laughs> skakać. To jest zabawne, chyba że na laserach. Więc no. Napiszcie też challenge, jaki mogę zrobić w następnym filmie. Może nagramy film, ale z mojego prawdziwego życia. Ale to sprawdzimy dopiero jutro. O Jezu, nie mogę przejść. Te akurat, o, przeszkody są trochę trudne. Dobra, już niedługo koniec. Nie, to już jest koniec prawie. No, więc zaraz kończymy odcineczek. On jest bardzo szybki. Myślałam, że będzie trochę jakby <clears throat> dłuższy. Więc jeszcze z wami pogadam. No, więc to taki szybki odcineczek. No i gotowo. Uuu, tu możemy się chwilkę pobawić jeszcze. Bo tu widzę bardzo dużo rzeczy, których sobie mogę wziąć. Dywanik na przykład. Albo jest sprężynka. Nie ma sprężynki, ale wezmę jakiś mieczyk, żeby osoby zabijać. Ojej, wyłącz. O nie! Co on mi zrobił? Dobra. Więc bierzemy to. I wypadło. Dobra. To jeszcze raz muszę go zabić. No i dobra. Dobra, polatamy sobie. W ogóle jak to wygląda? O, ja lubię taki efekciur. I idziemy teraz na sam początek. Uuu, lala. O nie. O nie. Dobra, żyję. No, więc to taki krótki odcineczek, więc go sobie już zakończymy, bo nie ma co nagrywać. No to poczekajcie. Poczekajcie. To bye bye. Bye bye bye.